Uprawa warzyw na balkonie to świetny sposób na to, aby móc cieszyć się świeżymi, zdrowymi produktami, nawet nie mając dostępu do ogrodu. Wystarczy odrobina chęci i odpowiednie przygotowanie, aby stworzyć na swoim balkonie mini ogródek warzywny. Jakie warzywa na balkon wybrać? Do uprawy na balkonie najlepiej sprawdzą się rośliny, które nie wymagają dużej ilości miejsca i są łatwe w pielęgnacji. Poniżej przedstawiamy 10 propozycji warzyw, które idealnie nadają się do tego celu. 1. Pomidory koktajlowe. Pomidorki koktajlowe i cukinia na balkonie. Fotografia Shutterstock. Te małe, pyszne pomidorki są idealne do jedzenia na świeżo, dodawania do sałatek lub sosów. Wybierz odmiany karłowe, które nie wymagają dużo miejsca. Zapewnij im żyzną ziemię i naturalnie odżywiaj, na przykład nawozem z pokrzywy czy żywokostu. 2. Papryka. Papryka na balkonie. Fotografia Shutterstock. Do uprawy na balkonie najlepiej wybrać odmiany o małych owocach. Papryka potrzebuje stanowiska słonecznego i regularnego podlewania. 3. Rzodkiewka. Rzodkiewka to warzywo, które rośnie bardzo szybko, więc idealnie nadaje się do uprawy na balkonie. Wystarczy jej doniczka o głębokości 10 cm i słoneczne stanowisko. 4. Fasola. Fasola potrzebuje nieco więcej miejsca niż inne warzywa z tej listy, ale jest warta wysiłku. Wybierz odmianę pnącą, która będzie się rozwijać na specjalnej kratce. 5. Szpinak. Szpinak, sałaty, pietruszka na balkonie. Fotografia Shutterstock. Szpinak to warzywo, które najlepiej rośnie w chłodniejszych miesiącach. Wybierz dla niego słoneczne stanowisko i żyzną, dobrze przepuszczalną glebę. 6. Rukola. Rukola to liściaste warzywo, które nie wymaga dużo miejsca i jest łatwe w uprawie. Wystarczy jej doniczka i słoneczne stanowisko. To świetna alternatywa dla sałaty. 7. Sałata. Warzywa na balkonie, sałata, bazylia. Fotografia Shutterstock. Sałatę można uprawiać na balkonie przez cały rok. Wybierz dla niej słoneczne stanowisko i dbaj o to, aby podłoże było zawsze lekko wilgotne. 8. Zioła. Zioła na balkonie. Fotografia Shutterstock. Na balkonie można również uprawiać wiele różnych ziół, takich jak bazylia, oregano, pietruszka czy szczypiorek. 9. Truskawki. Truskawki na balkonie. Fotografia Shutterstock. Choć nie są to warzywa, zdecydowanie da się je z nimi uprawiać. Truskawki to pyszne owoce, które można uprawiać w doniczkach lub wiszących koszach. Wybierz dla nich słoneczne stanowisko i żyzną glebę. 10. Ogórki. Na ogórki potrzebujesz nieco więcej miejsca, ale jeśli masz duży balkon, to warto je wypróbować. Istnieje wiele odmian, które nadają się do uprawy w doniczkach. Możesz je rozpiąć z powodzeniem na kratkach. Kiedy sadzić warzywa na balkonie? Termin sadzenia warzyw na balkonie zależy od rodzaju warzywa. Sałatę, rukolę, Szpinak i rzodkiewkę można siać już na przełomie marca i kwietnia. Paprykę i pomidory należy wysiać na rozsadę w marcu, a do gruntu posadzić w połowie maja. Fasolę można siać po 15 maja. Jak sadzić warzywa na balkonie? Do uprawy warzyw na balkonie potrzebne będą doniczki, skrzynki lub wielodoniczki. Wybierz wielkość pojemników odpowiednio do potrzeb danego warzywa. Na dno doniczki włóż warstwę drenażową, a następnie wypełnij ją żyzną ziemią. Przed sadzeniem zahartuj rozsadę, wystawiając ją na kilka godzin dziennie na zewnątrz. Warzywa sadź w dni pochmurne lub wieczorem. Po posadzeniu obficie podlej je wodą. Pielęgnacja warzyw na balkonie polega na regularnym podlewaniu.